Bo słuchajcie mnie wy, którzy dążycie do sprawiedliwości, wy, którzy szukacie Pana. Spójrzcie na głaz, z którego was wyciosano i na gardziel studni, z której was wydobyto. Spójrzcie na Abrahama, waszego praojca, i na Sarę, która was zrodziła. Był tylko jeden, kiedy go wezwałem. Ale pobłogosławiłem go i rozmnożyłem, gdyż Pan pocieszy Syjon, pociechą napełni wszystkie jego zbliszcza, Jego pustynię uczyni jak Eden, a jego step jak ogród Pana. Zapanują w nim radość i wesele, dziękczynienie i dźwięk pieśni. Uważaj pilnie, mój ludu. Słuchaj mnie, mój narodzie, bo ode mnie wyjdzie nauka i moja sprawiedliwość będzie światłością ludów. Bliskie jest moje wyzwolenie, nastaje moje zbawienie, moje ramię będzie sądzić ludy, będą mnie wyczekiwać wyspy i w moim ramieniu będą pokładać nadzieję. Wznieście swe oczy ku niebu, i spojrzyjcie w dół na Ziemię, bo niebiosa jak dym się rozwieją, ziemia jak odzież ulegnie zniszczeniu, a jej mieszkańcy wyginą jak komary. Lecz moje zbawienie będzie trwać na wieki, a moje wyzwolenie nigdy nie przeminie. Słuchajcie mnie, Wy, którzy znacie sprawiedliwość ludus, w którego sercu jest moja nauka. Nie bójcie się obelg ludzi, nie obawiajcie się ich zniewak, bo mole zjedzą ich jak odzież i jak wełnę pożre ich robactwo. Lecz moja sprawiedliwość będzie trwać na wieki, a moje zbawienie przez pokolenia. Zbudź się, zbudź ramię Pana, Przyodzi się potęgą, zbudź się jak za dni pradawnych, jak za pokoleń sprzed wieków. Czyś to nie ty posiekało Rachaba i przebiło potwora? Czyś to nie ty osuszyło morze, wody wielkiej otchłani, uczyniło drogę, bo przez morskie głębiny, aby przeszli wyzwoleni, odkupieni przez pana, powrócą? I przyjdą na z weselem. Niekończąca się radość będzie ich koroną, ogarni ich szczęście i radość, a udręka i smutek przeminą. Ja właśnie ja was pocieszam. Kim jesteś ty, że boisz się człowieka, który musi umrzeć, zwykłego śmiertelnika, który ginie jak trawa a zapominasz o Panu, swoim Stwórcy, który rozpiął niebą i utwierdził ziemię. Dlaczego całymi dniami drżysz nieustannie przed gniewem mięscy, który pragnie niszczyć? Lecz gdzie jest gniew mięscy, Wkrótce jeniec odzyska wolność, nie umrze w lochu, nie zabraknie mu chleba. Ja jestem Panem, Twoim Bogiem, który porusza morze i sprawia, że burzą się fale, Pan zastępów, to Jego imię. Chcę włożyć moje słowa w Twe usta i ukryć cię w cieniu mojej ręki, aby rozpiąć niebo i utwierdzić ziemię, i powiedzieć do Syjonu, jesteś moim ludem. Rozbudź się, rozbudź, powstań Jerozolimo która piłaś z ręki pana, puchar jego gniewu. Wypiłaś odurzający kielich, do dna go wychyliłaś. Nie ma nikogo, kto mógłby ją prowadzić, chociaż wielu synów urodziła. Nie ma nikogo, kto mógłby trzymać ją za rękę, chociaż wielu synów wychowała. Spotkał cię podwójny cios. Kto ci okaże współczucie? Spustoszenie i ruina, głód i miecz. Kto może cię pocieszyć? Twoi synowie padli bezwładnie na rogach wszystkich ulic, jak antylopa w Matni, oszłomili gniewem Pana, wzburzeniem Twojego Boga. Posłuchaj więc tego nieszczęsna i odurzona, lecz niewinem. Tak mówi Twój Władca. Pan, Bóg Twój, który broni swojego ludu. Oto zabieram z Twojej ręki odurzający kielich, puchar mojego gniewu. Już dłużej nie będziesz z niego piła. Włożę go w rękę Twoich ciemięsców, którzy Ci rozkazywali. Zniszcz się, abyśmy mogli przejść po Tobie. Ze swoich pleców uczyniłaś dla nich jakby ziemię jakby ulicę dla przechodzących.